Siema wszystkim w kolejnym filmie. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, pszeniczka już wywieziona. Zostały nam tylko te resztki do ześrutowania. No i właśnie o tym będzie dzisiejszy materiał, bo przyjeżdża dzisiaj do nas śrutownik, ciągnik ze śrutownikiem. No akurat pszeniczki nie będziemy śrutować, ale będziemy śrutować mieszankę z góry. Ostatnio wam wrzucałem zdjęcie na społeczność, bo akurat mnie w domu nie było, to jak przyjechałem, to tylko zdjęcie zrobiłem tego ciągnika ze śrutownikiem. No i, i pisałem wam, czy nie pisałem, że były ześrutowane dwie tony i z dwóch ton no ta resztka została się. To było wyciągane z bina. Ta resztka, co na spodzie została, no to akurat, akurat te dwie tony były. No i niektórych, niektórych, niektórych to oburzyło, że płacę sześćdziesiąt pięć złotych od tony za ześrutowanie. Mógłbym umielić swoim śrutownikiem, ale zapewniam was, że ten śrutownik jest cały czas użytkowany. A dlaczego zamówiliśmy ciągnik do ześrutowania? O tym dowiecie się w dalszej części filmu. No, a dzisiaj, a dzisiaj cały dzień jestem w domu. Dzisiaj mamy ósmego lipca. Ma przyjechać koło południa, także myślę, że coś się nagra. Zobaczycie, jak to pięknie tą maszyną idzie.
Słyszycie to, jak ten ciągnik przysiada? Masakra. Czyli jakie zapotrzebowanie mocy ma ten śrutownik? Duże. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Chwilę do kamery pogadałem i zaraz tona będzie. Tutaj są sita, do śrutownika chłopaki mają. Tutaj jest syp do mieszalnika, żeby coś umieszać. No i plus jest taki, że wszędzie, wszędzie podjedzie tą maszyną, tak? Do, dodatkowo takie węże. I można zboże wybrać gdzie się chce. I wysypać w całkowicie inne miejsce. Bo to śrutownik mieli i trafia do mieszalnika. Potem może sobie przejechać gdzieś do innego pomieszczenia i z mieszalnika wysypać. Klasik bez tylnego tuza, tylko po drogach jeździ. Ale tego klasika trochę dusi.
No to owies.
Dwie i pół tony i w dwadzieścia minut chłopaki ześrutowali. To wydajność gdzieś siedem i pół tony na godzinę takiego, takiej mieszanki z przewagą owsa. A jęczmienia jakby było, no to około dziesięć, dziesięć ton na godzinę zrobią. To wygląda jak kana na mleko przerobiona. <laughs> Wszystko pięknie wysypane. Zero pracy. Nawet się ręką, można powiedzieć, nie dotkłem. Ja no trochę chłopakom wąż przytrzymałem, ale tak to to. Praktycznie zero pracy. Na górze tak to wygląda. No jest prawie, prawie czysto. Parę ruchów miotłą i ta strona na żniwa będzie przygotowana. Będzie można jęczmień tutaj sypać. Zapomniałem wam nagrać, ile tutaj było tak wizualnie. No ale było, było więcej niż na tej stronie jest. A tu na dole, tak jak wcześniej widzieliście, była pszenica. Chłopaki za to skasowali sto siedemdziesiąt pięć złotych. Po siedemdziesiąt złotych od tony. Łącznie ze, ze śrutowaniem i wysypaniem tej śruty tutaj na tą kubkę zajęło im to no, około pół godziny. To teraz sobie przeliczmy koszty. Śrutownik. Silnik dwanaście kilowatów. Zakładamy, że dwanaście kilowatów pobiera, czy tam jedenaście. No to plus minus. O jeden kilowat nie będziemy się kłócić.
Taką kubkę, no wam powiem, w cztery godziny nie zrobiłbym. Ciekawe, czy w pięć godzin bym uśrutował. osiem złotych razy cztery godziny, pięć godzin. No to mamy już czterdzieści złotych. Czemu osiem złotych? No bo dwanaście kilowatów na godzinę razy sześćdziesiąt groszy, no to około no, siedmiu złotych można powiedzieć. siedmiu z hakiem. To wychodzi czterdzieści pięćdziesiąt złotych, jak dobrze liczę, za sam prąd. Plus do tego trzeba doliczyć koszt pracy przynajmniej jednej osoby, no chwilowo dwóch, bo o ile sam mogę przynieść z silosu tu z boku czy z góry zboże i uśrutować, tak wysypać taki duży worek, który waży pięćdziesiąt kilo, no to trochę ciężko jest. No i w tym mi mama trochę pomaga. I o ile normalnie to nie jest problemem, tak jak zboże się kończy w silosie, a jak się kończy i wysyp mamy tutaj na tym poziomie, no to zboże idzie tak po skosie. I trzeba siedzieć w silosie z sipą i to cały czas nagarniać. Czyli jedna osoba siedzi w silosie, a druga nosi do śrutownika. No i policzyć na taką kubkę, no ostatnio była trochę mniejsza. No to cztery pięć godzin i dwie osoby potrzebne, tak? Policzcie chociaż piętnaście dwadzieścia złotych wypłaty dla jednej osoby, no to już mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych na cztery godziny dla jednej osoby. Dwie osoby sto dwadzieścia złotych. Dlatego, no, jak ktoś ma czas, może się z tym bawić. No ale tak jak ja w, często w trasach jestem, no to mama kogoś by musiała zatrudnić, bo sama tego nie zrobi. Nie dość, żeby się napracowała w silosie, no to by musiała jeszcze komuś zapłacić. To tak jak ostatnio zapłaciliśmy sto dwadzieścia złotych, tak plus minus dwie tony były. To po pierwsze, że dużo drożej nie wyszło, no a po drugie, że się mama nie napracowała, ani ja. Czyli tak jak ktoś pisał w komentarzach pod tym zdjęciem na społeczności, że lepiej trochę więcej wydać, a nie ma, nie mieć garba na plecach. No i ja się z tym zgodzę, bo niekiedy no, są takie sytuacje, gdzie trzeba przeliczyć sobie koszty I niekiedy wyjdzie korzystniej zatrudnienie kogoś. No bo tak jak widzieliście, normalnie jak śrutujemy od samej góry, póki leci, no to jest spoko, bo jedna osoba to ogarnie. W tym przypadku ja. Ale właśnie końcówkę wyciągnąć z silosa, czy tam z góry nosić i przerzucić te dwie tony dwa razy, bo po pierwsze trzeba z góry znieść do śrutownika, jak się uśrutuje, no to z worków wysypać na tą kubkę. No to podwójna robota jest. No to możecie sobie przeliczyć, ile czasu bym na tym stracił. Może w przyszłym roku będzie śrutownik ssąco tłoczący, no to akurat do silosa czy tam na górę sobie sięgnę bez problemu. No ale teraz póki jest taki śrutownik jaki jest, no to ta ekipa od czasu do czasu wpadnie, no i nam uśrutuje. A jak widzę, coraz częściej tutaj witają w te okolice, no coraz więcej gospodarzy decyduje się na skorzystanie z ich usług, zwłaszcza tych dużych krowiarzy, no bo dla krów jest potrzeba dużo paszy. A teraz dużo innej pracy w gospodarstwie mam, a pomieszczenia i silos trzeba przygotować do żniw, bo może nawet i w tym tygodniu się uda wymłócić jęczmień. No zobaczymy jeszcze. Wszystko zależy od pogody. No, a w tym filmie, w tym filmie myślę to wszystko. Chyba się wszystkiego, co chcieliście wiedzieć, dowiedzieliście. Jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.